Kurczę, tak się profesjonalnie czuję, jak taka prezenterka wiadomości. Cześć, tutaj Elfik. Skończył się maj, więc witam Was w ulubieńcach maja. Żeby nie przedłużać, zaczynamy. Zaczynamy od techniki. W tym miesiącu nie byłam szczególnie pilną uczennicą na studiach i większość wykładów spędziłam na rysowaniu. Zazwyczaj rysuję tylko i wyłącznie długopisem, ale tym razem jakoś tak z nudów spróbowałam i wzięłam sobie na uczelnię takie dwa markery. To jest coś w rodzaju copic markerów, tylko tańsze, mają dwie różne końcówki. Rysunki, które wykonałam za ich pomocą, możecie zobaczyć na ekranie, a linki do notek na ten temat podlinkuję Wam w opisie. Jeśli chodzi o ulubiony gadżet miesiąca, to tym razem po raz kolejny jest nim coś, co dla mnie jest oczywistą oczywistością, ale dla wielu niekoniecznie. Chodzi o używanie takiego dużego, puchatego pędzla do strzepywania nim okruszków gumki z kartki. Moim zdaniem jest to najlepsza technika strzepywania tych okruszków, bo kiedy używa się palców, to wszystko może się tak brzydko rozmazać, a pędzlem jest dużo łatwiej. Dlatego w tym miesiącu ulubionym gadżetem zostaje pędzel. Mój jest niebieski, z kompletu pędzli akwarelowych, włosie z Sobola. Teraz przejdę do moich trzech ulubionych kategorii, czyli do filmu, książki i piosenki inspirowanych rysunkiem. Zacznę od filmu. Zazwyczaj jest tak, że kiedy spodoba mi się jakiś film, to daję go na ulubieńca miesiąca. Ale tym razem było wyjątkowo, bo obejrzałam film specjalnie dlatego, że miałam nadzieję, że trafi on na ulubieńca miesiąca. W tym miesiącu wybrałam sobie film reżysera, który się nazywa... jak?
Miyazaki.
Miyazaki. Jest to film... Dokładnie, dziękuję, Paulinko.
Nie ma za co.
Chodzi o film Miyazakiego, który nazywa się Zrywa się wiatr. Jest to film, który w 2014 roku był nominowany do Oscara w kategorii animacja, a wygrała Kraina Lodu. Filmy Miyazakiego generalnie są bardzo inspirujące ze względu na kreskę, jaką zostały narysowane. Nie wiem, czy tak to się nazywa, ale niech będzie, że kreska, którą zostały narysowane. Pierwszy plan zazwyczaj jest wykonturowany i bardzo wyraźny, a tła są takie malarskie, wręcz jak malowane akwarelą. I widzisz, Paulinko, w tym momencie zapomniałam, co mam powiedzieć, więc dokończyłam sobie spokojnie zdanie i dopiero teraz sobie zerknę, co miałam dalej powiedzieć. Na piosenkę miesiąca wybrałam interpretację Starry Starry Nights autorstwa Dona McLeana. Jest to kolejna piosenka, która mogłaby być kołysanką, dlatego szczególnie polecam Wam odtwarzać ją sobie wieczorem tuż przed snem. Link oczywiście dam Wam w opisie. Jest to piosenka, która opowiada o, uwaga, obrazie Van Gogha. A ulubioną książką miesiąca zostaje Wyklęty Grahama Mastertona. Wybrałam ją do tego zestawienia, ponieważ pojawia się tutaj wątek obrazu. I jak to zwykle bywa, obraz stanowi klucz do rozwiązania pewnej zagadki. Ale ja wybrałam tą książkę z innego powodu.
Jest to horror, całkiem dobry horror. Jeden z niewielu horrorów, na których naprawdę się bałam. Okej, może nie bardzo, bo mnie horrory aż tak bardzo nie przerażają, ale mimo wszystko trzyma w napięciu. Jest to książka pisana z perspektywy mężczyzny, który stracił żonę w wyniku wypadku. I oczywiście wydaje mu się, lub jest to prawda, że widzi tego ducha. Opis jest niezwykle realistyczny i z tego względu bardzo fajnie czytać tą książkę, kiedy jest się samemu w domu. W nocy. Polecam. Artystą miesiąca zostaje tym razem Frank Frazetta, czyli rysownik, który jest znany głównie z fantastycznych szkiców do Conana Barbarzyńcy. Mi szczególnie podobają się jego rysunki, które przedstawiają kobiety, zwłaszcza jakieś dzikuski i wojowniczki, ponieważ dla mnie jest to najlepszy temat na rysunek. Ale niestety z przyczyn wiadomych nie mogę żadnego z tych obrazków pokazać tutaj. Dlatego obrazem miesiąca zostaje obraz Grzegorza Rosińskiego, który przedstawia wojowniczkę Chris de Valnor z komiksu Thorgal, która siedzi na tronie i jest królową. Uwielbiam dzielne dziewczyny i dla mnie to jest najlepszy temat na rysunek, jaki tylko może być. I myślę, że w najbliższym czasie postaram się coś stworzyć w tej technice. Nie technice, w tym temacie. O. A ulubionym artystycznym poradnikiem maja zostaje ten oto poradnik, który mam na blogu zrecenzowany. Zapraszam na dół po recenzję. A ulubiony artystyczny kanał na YouTube dziś przedstawi Wam gość specjalny. Marku, zapraszam.
I tu Marek z kanału Edgar Art. Elfik poprosił mnie, abym wybrał artystę miesiąca. Wybieram polskiego artystę kryjącego się pod pseudonimem, nazwą kanału Kreosfera. Powiem wam, gość naprawdę fajnie rysuje i można się od niego bardzo dużo nauczyć, zwłaszcza z poradników, gdzie pokazuje perspektywę i różne tego typu rzeczy. Naprawdę polecam i dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam, cześć!
Bardzo dziękuję. Link do kanału Marka oczywiście znajdziecie w opisie, podobnie jak link do zaproponowanego przez niego kanału. A teraz kategoria, która nie ma absolutnie żadnego prawa być na tym kanale, bo w moim wykonaniu wychodzi fatalnie, ale spróbujmy. A zatem artystyczny żart miesiąca, czyli w moim przypadku artystyczny suchar miesiąca. Pewna pani w Galerii Sztuki Współczesnej pyta się przewodnika. Przepraszam, czy to Picasso? Nie, proszę pani, to jest lustro. <laughs>
Ale się śmiać, dobra.
To były wszystkie kategorie. Mam nadzieję, że tym razem nikogo nie zapomniałam. Jeżeli macie propozycje swoich ulubieńców na kolejne miesiące, to piszcie mi w komentarzach, bo ostatnio coraz słabiej idzie mi wyszukiwanie nowych. A jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage i piszcie komentarze. I dawajcie łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.